Powiedz wreszcie, czego chcesz od Roberty? Chcę być w porządku. O czym ty mówisz? O jej ojcu? Jeśli to nie pardo, ma prawo poznać prawdę. Jeśli chodzi o tę podsłuchaną rozmowę z Gandhią, ja tylko żartowałam. Nie, że wiem, kto jest jej prawdziwym ojcem. Co? Słyszałaś? W niej nie ma nic, Spardo Myślałam, że chcesz wykorzystać moją córkę i inne dzieci Ale ty oszalałeś i pleciesz bzdury Uspokój się Mówię prawdę Nie wierzę ci Zmariowałeś Mam dowody Odbiło cię? O czym ty mówisz? Chodź ze mną, to ci udowodnię. Jesteś gotowa poznać prawdę? Jesteś? Nie wierzę ci. Blondyna siedzi mu na głowie, a on nic nie robi, żeby się jej pozbyć. Niech to. Nie. Zawiera ją do samochodu, na kanapę, do kuchni i tak dalej. Nie chcę znać szczegółów. Nie rwij sobie włosów z głowy. Mówię tylko, że jest namiętna. Jaka? Namiętna. On się z nią zabawia. Nie chce jej składać żadnych deklaracji. Obaj z Diegiem rozumiemy sytuację. Zrobimy wszystko, żeby Tomas rzucił sol. Pomożecie mi? Tak. Diego i ja. Będzie udawał, że nic nie wie i wszystkiego się wyprze. Dobrze wyglądam? Świetnie. Nie wiedziałem, że tu jesteś. Miałam robotę. Naprawdę? Tak. Mogę Ci jakoś pomóc? Co to? Proszę weź to. Czemu? Chciałem Cię przeprosić. Wybaczam Ci. Tylko tak mówisz. Nie. Źle Cię potraktowałam. I to mnie strasznie dołuje. Wybaczysz mi? Otworzyłaś mi oczy na Jose i jej chłopaka A ja brzydko się zachowałem Nie ma sprawy Serio? Nie umiem się na ciebie gniewać, dziękuję Nie ma za co Może wreszcie zapomnisz o Luhan Już to zrobiłem Cieszę się Naprawdę? Tak Dlaczego? Bo coś nas łączy, prawda? Sam nie wiem Jesteś ładna Chcę z tobą chodzić Nikt nie wygrał Bo nikt nie grał jak trzeba Przegrałaś Skandal nie mogę czytać. Nieważne. Zacznij od nowa. Dobra. As. Dwójka. Trójka. Czwórka. Piątka. Szóstka. Siódemka. Siódemka. Przegrałeś. Nie mogę czytać. Uciszcie się. To fajna gra, może zagraż z nami. Nie bawią mnie takie głupoty. No coś ty. Jest wesoło. Nie, może Bianka jest głupia, ale ja nie. Cisza, to ty bądź cicho. Nie zwracajcie na nią uwagi. Lola często plecie coś bez zastanowienia. Chciałabym mieć taką siostrę jak ty. No i jak miło. Grajmy dalej, a ona niech się nudzi. Mamo, nie chcę iść na to przyjęcie. Pójdziesz, czy chcesz tego, czy nie. To rocznica ślubu naszych przyjaciół. To rodzice Palomy. Ja to rozumiem. Chodź wreszcie. Nie jest pan moim ojcem. Co z tego? Twoja matka kazała mi cię tu odstawić. Od kiedy tak dobrze się dogadujecie? Co cię to obchodzi? Jestem cała i zdrowa. Dziękuję, tatusiu. Tata. Całkiem jak jej matka. Co pan powiedział? jeśli muszę iść na przyjęcie z palową, to trudno. Do zobaczenia. Kiedyś paloma? Kto to jest Paloma? Jesteś zazdrosna o moją kuzynkę? To twoja kuzynka? Tak. Wcale nie jestem zazdrosna. To znaczy, że coraz bardziej się angażujemy. Chyba tak. Co jest? I jeśli ci to przeszkadza, może zostać tak, jak było. Nie o to chodzi. Wkurzyła mnie moja mama. Co się jej stało? Nigdy nie była całkiem normalna, ale teraz jej gorzej. Jak to? Nie wiem, ale całkiem zwariowała. Walczy z profesorem Reverte, jedynym którego lubię. Późno już. Na co tak niecierpliwie czekasz? Na prezent dla Miguela. Ten posłaniec straci pracę, bo nie przyniósł garnituru na czas. Garnituru? Miguel prosił, żebym pomogła mu się ubrać. Zamówiłam najlepszy garnitur w tym sezonie. I dam mu go. Ale ciągle go nie ma: Celina. Celina, Celina, Celina! Przepraszam, słuchaj mnie. Już. Właśnie widzę. Kto tam? Mogę? Pan Nokoluczyk, to właśnie przyszło. Nie wierzę. Ten, który zamówiłam. Mam no do Pana prośbę. Proszę to szybko zanieść Miguelowi Arango.